Sklepik z duszą, jak dawniej, akurat jest już pora taka wieczorna, to nie widać go dokładnie, a to jest cały drewniany sklepik. Pani Gosiu, te kwiaty to petarda.
Dziękuję bardzo.
W ogóle pa, pani sklep to petarda, bo sklep jak dawniej, jak z duszą taki sklep.
<laughs> No, staram się. <laughs> Staram się, żeby było, żeby ludzie przychodzili, żeby było miło, a lubię kontakt z ludźmi bardzo.
Jeszcze grzeje, tak?
Staram się. Tak, oczywiście, że tak. Tym piecem ogrzewam całe pomieszczenie, także, także jest fajnie, ciepło. Jest, jak to się mówi, można przytulić się do pieca, bo zawsze piecyk to takie najcieplejsze miejsce w domu.
To dla mnie to najlepsze, że to nie żadna sieciówka, tylko pani taki od ilu lat taki <laughs> sklep prowadzi.
Tu jest dosyć długo, bo ja sama jako tego prowadzę to około piętnastu, więcej lat nawet mam ten sklep, a poprzedni właściciele też mieli, także byli wspaniali właściciele, ja od nich przejęłam, także kwitnie.
To to w ogóle to tradycja.
Tak, tradycja właśnie. Tutaj w Jaświłach i to byli ludzie bardzo fajni, ludzie z Jaświł. Przejęłam po nich taką inicjatywę i także ciągnę to.
A ja spotkałem raz turystów w Dolistowie, mówią, że do Jaświł jadą do sklepu, bo pani tutaj kawę dla tych turystów zrobi.
<laughs> A no, oczywiście, że tak. Ja z miłą chęcią każdemu służę i kawką, i herbatką, i jak mam to ciasteczko, także gdzieś tam zawsze dobro, dobro, dobro wraca, także <laughs> upiekę.
A ciasto pani upiecze też. Ja dzisiaj pani Gosiu po taki sweterek tam.
A no proszę, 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 proszę.
Pani dała mi znaka, Paweł jest ten, to pokażę po jaki, słuchajcie. O, z moich czasów, aż to kiedyś na rynku można było takie kupić.
Tak, zgadza się, zgadza się. Teraz no ciężko ich dostać, bo one no takie nie ma, nie ma ich w ogóle. Nie ma, bo one <laughs> nie ma, nie ma, nie ma.
Jest! Udało się. I pani zamawiają te kwiatki, pani Gosiu, nie?
Tak, tak, robię kwiatki, robię, dużo robię i no ładne robię, <laughs> nie chwaląc się, także mam bardzo dużo klientów, którzy, którym, którym staram się bardzo dogodzić. Mam też takie, zaraz pokażę, domki.
O, jaka petarda.
Proszę bardzo, takie domeczki jeszcze robię. Te w różnych kolorach, różnych fasonach, także
Ja to bym zaprosił wszystkich w ogóle do pani, do sklepiku.
do mnie bardzo chętnie zapraszamy.
Tak, turystów takich, co będą przy okazji przyjeżdżali przez Jaświły i w ogóle specjalnie niech do pani przyjadą. To taki sklep naprawdę z duszą, z klimatem.
No tak.
I dla pani będzie miło wtedy.
<laughs> Nie, no oczywiście, że tak.
To.
Nawet porozmawiać to fajnie by było.
Prawda?
<laughs> No tak.
Pani Gosiu, czego ja mogę życzyć dla pani?
Zdrowia tylko.
Mhm. Przyjeżdżajcie, słuchajcie, takich pięknych kwiatków pokupujecie. To w ogóle jest coś unikatowego, no.
No.
Jeżdżę...
Dla ciała, dla ciała i dla duszy wszystko będzie. <laughs> I, i dla kwiatuszki, i ciuszki, i, i herbatka, kawka, no i, i zakupy można zrobić.
Ewenement.
Także,
Jeżdżę po całym województwie i czegoś takiego, to jak... To za świecą szukać, no.
no tak.